Conte w okolice trzeciego metra. I patrzmy teraz, kto tutaj ciągnie ostatni rękę. Facundo Conte, tak jest, czyli to jest punkt dla reprezentacji Polski i to jest koniec seta. Wygrywamy 25-23 i w tym niezwykle ważnym meczu prowadzimy z Argentyną 1-0. Mocno, ale w Dananiego. Danani to przyjął. Nieskuteczny blok. Argentyna wygrywa. 2. Norbert Huber mocno wywrócił Dananiego, biega De Cecco, wystawi to jeszcze Palojski pod górę i znowu mamy piłkę na skończenie z tego seta. Jest blokowany Wilfredo, może prawy atak pójdzie teraz. Kaczmarek, Kaczmarek, Kaczmarek pod górę! Niesamowicie! Kto wie, czy to... Piłka meczowa. Olek Śliwka utrzymał przyjęcie, utrzymał. Kaczmarek! Kończy ten mecz z reprezentacją Argentyny. Teraz wygrywamy pewnie tę czwartą partię 25-20 i całe spotkanie 3-1. Jedną nogą jest.